Hej, hej, dzień dobry. Zapraszam Cię dzisiaj na fajny przepis na naleśniki. Naleśniki będą bez glutenu, bez laktozy, mają bardzo fajne, lekkie ciasto, ciasto, które ma tylko 2 składniki, no i super wpisują się w ideę zdrowej, roślinnej diety. I już oficjalnie witam Cię serdecznie na tym kanale, na kanale Aromaty Życia. Ja jestem Ami, bądź Ania, jak wolisz. I tutaj na tym kanale wraz z mężem dzielimy się naszą drogą do zdrowia. <laughs> Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zapraszam Cię, zachęcam do spojrzenia na kanał. Zobacz, czy te treści, które do tej pory przekazywaliśmy, są w jakimś stopniu dla Ciebie interesujące. Jeżeli tak, to zapraszam do zasubskrybowania kanału, a jeżeli jesteś tutaj z nami już od jakiegoś czasu, to fajnie, że jesteś, dziękujemy Ci bardzo i daj nam znać w komentarzu, że jesteś, bądź pozostaw po prostu po sobie kciuka w górę. Przepis na te naleśniki nie jest przepisem z serii Raw Food, czyli serii surowej, nie jest to surowe pożywienie, dlatego że my po długim czasie bycia 100% na surowej diecie, w tej chwili nieco zmieniamy nasze nawyki i surowe pożywienie stanowi około 80% naszego codziennego pożywienia, natomiast kolejne 20% są to produkty gdzieś tam gotowane czy pieczone, po prostu dodajemy już je do naszego pożywienia, szczególnie teraz, kiedy mamy już okres jesienny, później będzie zima, no jakoś tak lepiej z nami współgra to, że jednak ten organizm potrzebuje ciepłych posiłków. W kwestii samych naleśników to można je robić na dwa sposoby. Dzisiaj podam Wam taki przykład naleśników wytrawnych, gdzie tylko do ciasta będzie użyta obróbka termiczna, natomiast cały środek będzie wypełniony surowymi warzywami i warzywo-owocami. <laughs> Także już nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie. Pierwszym krokiem do wykonania naleśników będzie namoczenie potrzebnych do nich składników. I tak, jeżeli planujemy zjeść sobie naleśniki wieczorem, to już z samego rana tego samego dnia namaczamy odpowiednią ilość produktów. Więc w pierwszej kolejności namaczamy orzechy i tutaj widzieliście orzechy laskowe 150 gram oraz kaszę. Kasza powinna być biała, niepalona, gryczana.
My użyliśmy około 500 gram kaszy i tą kaszę przed namoczeniem porządnie musimy wypłukać. My robimy to kilkukrotnie, raz w wodzie zimnej, raz w wodzie gorącej, znowu w zimnej, znowu w gorącej. I po takim zabiegu namaczamy kaszę. My zalewamy ją wodą źródlaną. Fajnie, żeby ta woda, którą Wy użyjecie, też była wodą o wysokiej jakości. I odstawiamy to na cały dzień. I po tym czasie, po południu już, będziemy zaczynać od zrobienia sosu do naleśników. I tutaj ja tego nie nagrałam, ale trzeba wycisnąć sobie szklankę soku marchewkowego. No i wszystkie składniki po prostu wymieszać, zblendować i mieć gotowy sos. Wszystkie potrzebne składniki i ich ilości, zarówno do naleśników, jak i do sosu, będą w grafice na końcu tego filmu, więc tam wszystko dostaniecie. Tymczasem tutaj Wam tak na szybko powiem, że idą orzechy, idzie sok marchewkowy, ząbek czosnku, daktyl, kawałek imbiru, ocet jabłkowy bądź jakiś inny własnej roboty, sos sojowy. I później po wymieszaniu tego trzeba sprawdzić, tak, jak to smakuje i dodać według własnego uznania. Nam to troszkę było za słodkie, więc dodaliśmy soku z cytryny i pieprzu cayenne. Dodam też, że na początku nie wlewamy całego soku z marchewki, tylko troszkę. Ok? I potem sobie ewentualnie dolewamy i regulujemy tym sokiem z marchewki gęstość tego dressingu. Nasz sosik zostawiamy, żeby się przegryzł i teraz zajmiemy się naleśnikami, ciastem do naleśników. Także kaszę przepłukujemy jeszcze raz, odlewamy, odsączamy wodę i wsypujemy ją znowuż, tak jak dressing do naczynia miksującego. Zalewamy mlekiem. Możesz spróbować zalać to wodą i w ten sposób wykonać naleśniki. U nas myśmy zastosowali mleko oczywiście roślinne, owsiane. W takiej ilości, aby wystawało około centymetra nad poziom kaszy. I tak przygotowane dwuskładnikowe ciasto miksujemy i voilà, gotowe. Więc teraz zajmiemy się smażeniem naleśników. I na początek rozgrzewamy patelnię. My dodajemy dosłownie na sam początek 1/3 łyżki oleju kokosowego i wylewamy ciasto. Pamiętajcie, że ten pierwszy naleśnik zawsze będzie dziwny. <laughs> Może się wydawać, że coś tutaj jest nie tak, że jest za gruby, za cienki, że właśnie robią się takie dziurki, ale nie przejmujcie się tym. To jest tylko pierwszy rzut, potem już będzie naprawdę ok.
Więc po prostu smażymy naleśniki. Przed odwróceniem naleśnika na drugą stronę trzeba go koniecznie na początku popodważać ze wszystkich stron szpatułką. A kolejne placki idą już naprawdę bezproblemowo, także myślę, że jakiegoś specjalnego wyzwania z tymi naleśnikami mieć nie będziecie. Jeszcze wspomnę, że oprócz tej wytrawnej wersji możecie pokusić się o zrobienie wersji słodkiej. Do ciasta dodać troszkę, odrobinę cukru waniliowego, a do farszu zastosować owoce różnej konfiguracji, różnego rodzaju. I taka wersja jest naprawdę cudownie pyszna, pięknie zaspokaja na przykład ochotę na słodkie. I pozwolisz, że na chwilkę zastopujemy, bo chcę Ci coś zaproponować. Podobnie jak samochód potrzebuje z naszej strony uwagi, potrzebuje oczyszczenia w środku. Podobnie jak oczyszczasz zapewne swoje mieszkanie, swój dom, również nasz organizm wymaga takiego oczyszczania od środka. I my bardzo często o tym zapominamy. Owszem, organizm ma wbudowane możliwości, wbudowane zdolności do tego, aby się samo oczyszczać, natomiast w dobie dzisiejszego środowiska, w jakim żyjemy oraz całego pędu i świata, w którym właśnie przyszło nam się żyć, ten organizm zatraca takie możliwości. Dlatego my jesteśmy ogromnymi zwolennikami takiego procesu, aby raz na jakiś czas po prostu oczyścić swój organizm. Dlatego dzisiaj zapraszam Cię bardzo serdecznie, jeżeli jeszcze nigdy nie robiłeś czegoś takiego, bądź robiłeś, ale być może jest to dla Ciebie dość trudne robić to w samotności, poszukujesz wsparcia, to zapraszam Cię serdecznie na post sokowy. My to nazywamy oczyszczaniem sokowym albo sokowym oczyszczaniem, gdzie przez 7 dni pijemy tylko soki. My zapraszamy Cię na grupę, na cały proces sokowego oczyszczania wraz z nami i wraz z grupą osób, które będą robić to samo. Podczas tych 7 dni na sokach dokładnie dowiesz się od nas, czym jest oczyszczanie, dlaczego warto go robić, w jaki sposób przeprowadzać oczyszczanie organizmu. Dowiesz się też o innych metodach oczyszczających, nie tylko o sokowaniu. Postaramy się również wgłębić troszkę w te ciało subtelne, bo to nie tylko na poziomie fizycznym warto oczyszczać organizm, ale również na poziomie subtelnym. Więc codziennie zaproponujemy Ci wyciszające, piękne, głębokie wizualizacje, medytacje, gdzie sam właśnie poprzez tego typu narzędzia zajrzysz w głąb siebie, odnajdziesz być może jakieś niewspierające Cię przekonania. Dzięki temu będzie Ci lepiej się żyło po takim oczyszczaniu. Więc zapraszam Cię serdecznie, wszystkie informacje odnośnie tego postu sokowego, a ruszamy już, słuchajcie, 10 października 2022 roku. Wszystkie informacje będą w opisie do tego filmu, także zapraszam Cię serdecznie i myślę, że co? Do zobaczenia na wspólnej warsztatowej grupie.
Naleśnikowe ciasto tym razem wykonaliśmy z 500 gram kaszy gryczanej i wyszło z tego dokładnie 12 placków. Także te placki można przechowywać w lodówce do 2 do 3 dni pod przykryciem. My celowo tutaj świadomie używamy tak wielu surowych składników, aby udział właśnie tej żywności surowej był wysoki w stosunku do tej żywności po obróbce termicznej. Alkaliczne składniki, które tutaj używamy, czyli wszelkiego rodzaju surowe warzywa, ewentualnie owoce, pięknie nam zrównoważą kwasowość wynikającą ze smażenia placków. Przypomnę Wam też, że ten sos, który tutaj widzicie, jest jednym z pomysłów na sosy i dressingi na roślinnej bazie, surowe, który jest zawarty w naszym e-booku. W e-booku będziecie mieli jeszcze inne 28 pomysłów na tego rodzaju dodatek do sałatek, do wrapów, do burgerów, do sushi, między innymi też do potraw, które nie są do końca surowe. Więc to jest naprawdę świetna inspiracja, aby wzbogacić swoje surowe, ale nie tylko surowe dania. Więc zapraszam Was serdecznie do zakupu. Link do zakupu będzie w opisie do tego filmu. A wracając do naszego przepisu, to my tutaj użyliśmy do tych naleśników, tak jak widać zresztą, paprykę ostrą, paprykę zwykłą, ogórek kiszony, czerwoną cebulę, czerwoną kapustę, troszkę oliwek, sałatę rzymską, rukolę i posypaliśmy kiełkami. Taki naleśnik nie dość, że wygląda zacnie, zdrowo, kolorowo, no to jest jeszcze naprawdę przepyszny. Kochani, wierzę w to, że jeżeli zasmakujecie tego przepisu, to on już wpisze się na stałe w Wasze menu, Wasze roślinne, zdrowe menu. Ja dzisiaj Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Proszę zostawcie po sobie znać w komentarzu. No i zapraszam na wspólne sokowe oczyszczanie już 10 października. Także życzę Wam smacznego i do zobaczenia na kolejnych materiałach.